Co ty tam robisz?
Potrzebuję pomocy.
Nie chcę teraz kłopotów. Wszyscy gliniarze z miasta was szukają.
Bo mamy teraz szansę załatwić ich raz na zawsze. Mamy laptopa pełnego dowodów, które wsadzą Mercera do paki na lata. Niestety jest chroniony hasłem.
To wszystko? Czekaj. Właśnie ci coś wysłałam. Przyłóż swój telefon do laptopa, powinien go odblokować w kilka minut.
Wow! Dzięki!
Tylko się teraz nie wycofuj. Jak sprzątniesz tych gliniarzy, wyświadczysz wszystkim przysługę. Spaduwa, nara.
No i jak?
Wyślę ci program, który odblokuje laptopa. Przyłóż telefon do komputera, a powinien się odblokować automatycznie.
Dobra, rozumiem.
Jadę do ciebie. Niedługo będę.
Dam cię na głośnik. Coś się dzieje. Chyba się uruchamia. Udało się. Ekran logowania zniknął. Widzę jakieś foldery. Tak. Jesteś geniuszem!
Ja? Skąd? Ja tylko znam geniusza.
Teraz musimy wygrzebać odpowiednie pliki i dostarczyć prasie tego laptopa jako dowód. Ludzie z telewizji na pewno ucieszą się z takiego kąska.
Czekaj, co to? Tu jest uruchomiony jakiś nawigator sprzętowy. To coś twojego?
Nie wiem. Raczej nie.
Do wszystkich jednostek trzy piętnaście. Namierzyliśmy podejrzanych o atak na porucznika Mercera. Jedźcie natychmiast do północnego Cloudbank.
Słyszysz?
Śledzą położenie laptopa.
Musimy się śpieszyć! Zostaw go tu!
Nie, zmiana planów. Jedziemy z laptopem i gramy na zwłokę, aż uda się przesłać pliki prasie. Spotkajmy się w starym centrum handlowym.
Do wszystkich jednostek. Podejrzany pojazd to czerwone Porsche jadące na południe z Cloudbank do Edwood Valley.
Rozumiem. Podejmuję pościg. Przyjąłem. Dołączam do pościgu.
Jackson, Warren, to wy? Wydawało mi się, że oddział specjalny nie wyjeżdża w dzień.
Wziąłem nadgodziny specjalnie, żeby dorwać te łajzy.
No, na pewno nas namierzyli.
Ej, uważaj!
Sprawdź folder z dokumentami!
A, nie jestem komputerowcem, okej?
Próbują nas zabić!
Co, spodziewasz się, że kolesie Mercera będą grać fair?
Powstrzymaj te gliny przed zepchnięciem nas z drogi!
Robi się. Lukas, jak idzie?
Mam maila do ludzi z wiadomości. Teraz y, muszę znaleźć jakieś haki na Mercera.
Szybciej!
Uwaga!
Woohoo! Bingo! Informacje o zajętej własności. Auta, daty, numery tablic, dokumenty, mandaty. Nazwisko Mercera jest na wszystkim.
Wyślij to!
Kopiuję cały folder.
Na zachód, w stronę Blackwood High.
Te gliny ledwo nas drasnęły, przynajmniej na razie. Powiedz coś, Lukas!
Przesyłam to. Patrz na drogę.
Potrzebujemy trochę czasu, z autem już wszystko okej.
Z pozdrowieniami od Franka Mercera.
czterdzieści dwa dwadzieścia jeden, podaj wasze...
Lukas?
Już prawie.
Jedzie na zachód przez Fort Callahan.
Okej, przyjęłam.
To auto jeszcze wiele zniesie. Parę draśnięć to nie tragedia.
Ile może zająć dodawanie załącznika?
Kiepski mam zasięg, okej?
To był twój ostatni błąd.
Słyszę jakiś stukot.
czterdzieści dwa dwadzieścia jeden, wasze aktualne położenie.
Jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent?
Przez Fort Callahan.
Niedobrze to wygląda. Miałeś nas chronić!
Lukas?
Nadal dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Bez paniki, to auto jeszcze trochę wytrzyma. Nie możemy tak ciągle obrywać.
Jedzie na północ, w stronę kamieniołomu Kraken.
Przyjęłam, jedzie na północ, w stronę kamieniołomu Kraken.
To auto jest delikatniejsze niż wygląda.
Uuu, wiadomość wysłana. Udało się.
Teraz wywal laptopa, żeby nas nie mogli śledzić.
Dobra. A teraz do domu.
Temat wieczoru. Hańba w mundurze. Starszy oficer policji ucieka przed wymiarem sprawiedliwości. Porucznik Frank Mercer, przewodzący kontrowersyjnemu oddziałowi pościgowemu, zniknął wkrótce po tym, jak został zawieszony za korupcję. Zdarzenie to stanowiło konsekwencję przecieku dokumentów wysłanych do naszej ekipy reporterów. Policja nie udziela dalszych informacji, jednak z naszych źródeł wynika, że sprawa dotyczy dokonanych przez oddział Mercera wymuszeń oraz kradzieży na wielką skalę w świadku wyścigów ulicznych. Oto oświadczenie Komendy Głównej. Porucznik Mercer wie o swoim zawieszeniu, dlatego prosimy, aby się ujawnił i nie utrudniał dalszego dochodzenia. Już za chwilę.
Da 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 da. Da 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 da.